FCA Poland. Tutaj idziemy za chwilę, ale nagrywać załadunku nie będziemy. Jestem umówiony tu z dyrektorem, że nie będę już nigdy na placu nagrywał, bo raz dostałem zakaz. Musiałem usunąć film. Film widniał na kanale Andrzej WielkiR jakieś pół roku. Pół roku miałem zakaz. A później usunąłem i napisałem maila i spotkałem się z dyrektorem i zdjął mi zakaz. Tak to wyglądało. Przebieramy się i będziesz wjeżdżał ogólnie, a ja będę pasy coś ustawiał, ale muszę się przebrać.
Tak, tak. No ja też.
Już widzimy się później na parkingu, może przy jakimś tym śniadanku, bo jeszcze nic nie jedliśmy od drugiej w nocy. No i co?
Ile czasu ładowali?
Amore mio, 30 minut.
I to na spokojnie jeszcze można powiedzieć.
W miarę spokojnie.
Nikt nie biegał za bardzo.
Nie. Wszystko, ruchy były wszystkie opanowane i wszystkie zdecydowane i zaplanowane. Nie było pustych ruchów tak zwanych.
No to nic. Co, jemy?
Nie.
Czy jeszcze do wieczora czekamy?
W kabinie nie. Zaraz zjemy, może na stacji stanę.
I wyjdziemy na schody.
Tak. Zjedliśmy żurek na stacji i teraz ten wiejsko.
<laughs> Czy nie teraz?
Twarde coś. Kabanosy. Amore mio, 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 co się stało?
Stało.
No co, uderzył chyba albo. Bo coś rozbite, no nie? Nie wolno, o kurczę, no szkoda, no. No stało się, no co, no hamowaliście, no stało się.
Andrzej poszedł się myć.
No jak mamy się wytłumaczyć?
To nie moje.
3 dni nie będziemy jeść później, 3 dni, rozumiesz? To widzu? O, tam też poszedł ziomek coś jeść. Poniósł jakiegoś kebaba.
Suszy, kurwa, ciepło się zrobiło. Co, jemy czy nie?
Sos masz. Nawet po dwa mamy. Słuchaj. Nie wytłumaczymy się z tego. Miał być fit.
Aby za dużo osób tego nie widziało.
<laughs> Transport, najlepszy sport to transport. Nad autostradą musimy przelecieć. Musimy to ominąć. 50 minut korka. Objazdem może dokleimy 20 minut na Jawor kierunek tędy. Może trochę pobujać, może trochę potrząść. Raczej nie, mniej jak na Pyrzowicach na A1. <laughs> Ale jakoś przelecimy ten teren. Ale piękna wiosna, kurczę, jak żółto, jak zielono. Wspaniała pogoda i właśnie takiej pogody wyczekiwaliśmy w autotransporcie. Zobacz, jak tu pięknie, Piotrze.
A w Rossmannie, w jednym to ma.
Andrzej na pewno dobrze idzie.
Że ludzie tu mieszkają na takich pięknościach, w takich włościach.
Z Ameryki mają.
O, stop! Żółw, Piotrze, żółw! Oby kamer nie było. Technicznie ustawiamy się pod jedyneczkę. Myjemy, pauzunia, chwilowa, change, tasujemy, wszystko, kurczę. Nie będę tu już może więcej kontynuował szkoleń takich tachografowych, co? Bo nie jest to potrzebne, co?
Tak, zostawmy to.
Zostawmy to. Pod jedynkę podjeżdżaj. Narożniki wymurujesz. Posiedzisz w domu, wymurujesz narożniki, to później rozciągnij sobie żyłkę od każdego, sam pierwszą zrób.
Samemu, tak. Ale za co? Jak już nie mam roboty.
To ja ci 1000 pożyczę na zaprawę.
Pożyczysz?
Na cement chcesz i piasek zamówić.
Nie ja.
I nie marudź.
Mało, kurwa, mało.
I jak tydzień minie, nie pójdzie ci tydzień, patrzysz w lustro, przemyślisz i później powiesz sobie: Piotr, tak. Nie tak sobie planowałem życie, no nie?
No. Nie, tu coś nie idzie tak.
I jak chcesz.
Nie, nie. To trzeba iść dalej, ty.
Ale słuchaj, nie możesz działać o jutro, już w poniedziałek. Tylko poczekaj tydzień. Też ten tydzień szalunki masz rozłożone już?
No tylko jechać robić dalej.
Ale rozebrał?
Nie rozebrał jeszcze.
To ty już zostaw to dla siebie. W piątek to będziesz robił, tak?
No w piątek, no będzie zrobione, no.
No to zostaw to dla siebie. Już on się martwi, kurwa, co będzie robił za tydzień. Ty jesteś... Słuchaj, rozsądnie, da się podejść rozsądnie, jak byś chciał.
No kurde.
Nie by...
Trasę trzeba jechać w poniedziałek, a nie szalunki.
A szalunki?
A szalunki nie zostają, kurwa. Ale nie mam czym jechać, Andrzej. Mamy jednego kierowcę za dużo. To ja akurat przypadłem. <laughs> Wypadło na mnie. I co teraz? A ty weźmiesz wolne?
No nie wiem, nie wiem. Słucham?
Tydzień, dwa? Weźmiesz wolne?
No wiesz, że ja teraz będę 4-5 dni w domu. A u mnie ja lubię systematykę, u mnie nie ma tam, że ja gdzieś wybieram. Żona pracuje, dzieci do przedszkola i nie ma. Wszyscy u nas w rodzinie pracują. Dzieciaki mają pracę w przedszkole, babcia ma pracę, bo musi z dzieckiem siedzieć, żona ma pracę, bo do pracy, tak? I ja do pracy.
Nie mam właśnie szaluki, Andrzej. Jeszcze tydzień, dwa wytrzymam, ale to co?
No i tydzień, dwa się okaże, wyjaśni się i zobaczymy. Spotkamy się na budowie, opowiesz co było. Piotrek, ty nie jesteś driver na podwójną. My robimy tylko to, żeby sobie w domu 4 dni posiedzieć.
Ja nie chcę podwójnie. No.
Po ciężkich 2 tygodniach pracy, tak?
To tylko temu jedziemy.
Bo...
Bo 4 dni posiedzimy, jedziemy dalej. Znaczy ty jedziesz, bo ja nie mam <laughs> na razie
No ale... No wiem, ale chodź pokażemy jak myją.
No.
Wiem, bo mnie też wypompowuje to, wiesz?
No.
Że mam takie, że ty chcesz ambitnie podchodzić do tematu, ta robota poczeka, tamta poczeka, a ważne, żeby teraz, a po co ci ta kasa?
Podwójną nie pojadę. Kasa musi być.
No na co?
No kredyt.
Na 35 lat.
Nie, no powiedz szczerze.
No na kredyt, Andrzej. Aż mi łza leci. Bon dostaliśmy na
No dobra.
Jeszcze mówiłem, żeby wydrukował.
No tak.
Andrzej nie. Andrzej nie.
Jak za starych dawnych lat przekładamy i idziemy spać.
Andrzej nie.
No, ty, najlepsze jest, że od drugiej nie śpimy, tak? A mamy 12.
Czemu tak wyszło?
22 godziny nie śpimy. <laughs> Jak za starych dawnych lat. Zasypialiśmy prawie już i <laughs> przekładanie toreb po prostu rozbudziło nas. Dobra.
Dobra.
<laughs> Idziemy spać.
Ale dobra, ale budzik na którą?
Wyłączamy kamerę. No. Ale wpuszczą nas na recepcję? Na ten hotel?
Nie wiem.
Dobra, dobranoc widzowie, idziemy spać. I widzimy się być może jutro.
Siódmą?
Na siódmą? Może być na siódmą.
Może być na siódmą.
Czy później?
Może być i później.
Siemanko z rana. <laughs> 3 metry was witają kwadratowe. 3? No gdzieś tak. 4 <laughs> może. Na kwadracie witamy i zaraz śniadanko robimy. Ja bym to widział, żebyśmy wyciągnęli tą kuchenkę i postawili na tym. Normalnie gdzieś tam znowu na zabudowie i te jajka zrobili i kiełbasę może jakąś i śniadanko, żebyśmy zrobili.
Co?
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 Nie słyszałeś?
Nie.
No, żebyś wystawił tą kuchenkę. Tam na zabudowę kuchenkę i żebyśmy jajka wbili na 4 metrach, żebyś mnie nie słyszał, gościu. Śniadanie takie jak wcześniej, 2 dni temu, w poprzednich dwóch odcinkach, no nie? Piotrek, ile razy mam powtarzać, że byłem tam ostatnio, 45-50 minut myli i ładnie umyli. Naprawdę ładnie umyli. Widać, że się stara ładnie, żeby nie było takich tych. A teraz to jest masakra. Zobacz, jak wygląda ta owiewka. Zobacz, jak wygląda tutaj szyba. O tutaj okej, trochę zacieki te to normalne, bo ten, ale tam jest skrajnie brudno, no nie? I to nie jest świeży brud. No i co? Najlepiej zajedziemy do mnie na myjnię, zobaczysz.
Ciebie jest
Bo sobie płukniesz, szurniesz, jeszcze raz spłukasz, jeszcze raz szurniesz i okej, pół godziny dłużej. Ale dwa razy taniej. Tutaj zapłaciłem... Gdzie dwa? Trzy razy taniej.
3 razy.
Trzy razy. Tutaj zapłaciłem 230. A za 70 zł to ja... Puh, za 70 zł to umyję pięknie ten zestaw.
Co będziemy robić?
No, siemanko. Otwieramy gdzie? O, tutaj dawaj.
Tutaj no.
No i ten... I ten. I o tak osłonę. Trzymaj to. Osłonę, żeby nie było, że widzowie napiszą, że na przykład coś tam na samochód leci, czy coś. A my bez tego smażymy.
Z czego?
Bez tłuszczu. O, właśnie, super. Bez tłuszczu przecież. Idę jeszcze patelnię wezmę.
Pytanie gdzieś jeszcze?
Nie, no nóż jest, zaraz pokroję. To ty znajdź patelnię, a ja pokroję, dobra? Bo ja ręce umyę. Spokojnie, nie śpiesz się. Bo to będzie długa historia dzisiaj. Nie mamy tej wspaniałej deski teraz w tym rozdaniu. Bo ja nie lubię dużo rzeczy w kabinie mieć. Tak, troszkę oliwki, bo ta kiełbasa, widzisz, tamta była swojska, to tłusta była, a ta jednak taka, nie wiem, czy ona na grilla, czy na co ty wziąłeś? Co?
Nie wiem, miał być grill.
No i co, ty teraz będziesz jeździł i dalej tą budowę będziesz ciągnął. Taki masz plan w życiu na razie, na najbliższe lata.
Najbliższe 2 lata.
2 lata?
A ile?
No nie wiem, no. 2 lata, no taka budowa.
Może 2, może 3.
Garaż idzie razem z tym, to musisz dużo siedzieć w kabinie.
Kabiny.
2 lata jak posiedzisz, nie będziesz wysiadał, to coś tam będzie.
Andrzeju? Nie no.
No ale co ja poradzę, no. Imprezy niektóre muszą cię niestety ominąć, takie, wiesz, takie grubsze, jak wesela, chrzciny, to se wszystko zaplanujesz w transporcie. A takie jakieś spontaniczne ogniska, jak czasami robi moja żonka z dzieciakami teraz. Trochę jest ojcem dla dzieci w ten weekend, no nie? No to niestety musicie ominąć, no ale z drugiej strony jakiś poziom, jak nie wiem, dziecko przyjdzie, tato, ja bym na wycieczkę tam czy coś, no nie? 500 złotych. No to przecież nie ten. O, tutaj para, tak?
No para, no.
Ale jakiś śmiesznie, on jej chyba włosy obcinał. Od tego. Linijka, <laughs> tniemy. Tniemy. Ostatnio zauważyłem, że jak w diecie jest bardzo dużo warzyw, mam bardzo dużo warzyw, to całkiem inaczej funkcjonuje, całkiem inaczej wygląda ciało. I całkiem inaczej też chce się jeść następne posiłki i tak dalej. Mniej cukru, a więcej, dużo więcej warzyw. Zauważyłem różnicę potężną i teraz od dłuższego czasu to stosujemy. No.
Andrzej. Kolega się pyta schodni, czy my później pomożemy wyjechać. O 17 rusza.
Słucham?
I pytał się, czy my mu pomożemy o stąd wyjechać.
O stąd do tyłu, no.
A on pierwszą trasę robi?
Nie wiem, tego nie pytałem. <laughs> No pytał się, no.
Nie, no serio, no pierwsza trasa?
No pytał. No nie wiem, czy pierwsza, no spytamy.
Nie no, oczywiście, że pomożemy.
O 17 będzie wyjeżdżał.
Powiedziałeś mu, że pomożemy?
Pomożemy.
Oczywiście, zawsze i wszędzie. To nie ma nawet wątpliwości, tylko dziwię się, bo wiesz, wozimy używki, wiesz, wozimy różne rzeczy, ja to rozumiem, że może jeździmy i już na takie rzeczy, na parkingowe nie ten, to muszę wytrzeć.
Tu nic takiego nie ma, nie?
Nie zwracamy uwagi, ale jednak tutaj po prostu trzeba tak w linii prostej ładnie cofnąć, pojechać tam naokoło, zawrócić i tu już wyjechać przodem i bez kombinacji. <clears throat> I tak zrobimy. Jak się uda, to to nagramy.
Ale już słabo się grzeje.
Nie, ty mnie wkręcasz.
Nie, no serio, był, podchodził, poszedł się myć.
Teraz się uśmiechnąłeś, wkręcasz mnie.
Nie no co ty? No co ty, no Andrzej. Czy ja cię kiedyś oszukałem, czy coś? No nie wiem, czy...
Nie, no nie, ale teraz myślałem, że wiesz, trolujesz mnie.
Jak bym oszukiwał, to bym od razu się śmiał.
Wiem.
<laughs> Nie no, był serio, no.
Okej, no dobra. Nie myślałem, że z torbą szedł pewnie pod prysznic, ale myślałem, że wiesz co? Że nie wiem, jedziecie na Polskę czy coś? Zapyta, czy bierzemy, weźmiemy go.
Już słabo się pali.
Słabo się już smali?
No.
No bo idź nagrzej ten gaz do kabiny. Włącz webasto, bo już mało jest, mało.
Mało.
Ale zamarz, no. No to weź webasto włącz albo na słońcu go postaw. Widzę, że dosmażymy to, damy radę. Grzej o tak i na słońcu, to wytrzyma. Musimy to dosmażyć jakoś.
Ja to przykroję na pół, czy nie?
Przekrój, no. I o tym sosem posmaruj z McDonalda. Został nam z tamtych pięknych dni.
Tak.
Ja już nie wylewam stąd tej oliwy, jej tu nie ma prawie. Tak wygląda śniadanko o 10, nawet może pojest, nie wiem dokładnie, ale sera jeszcze dorzuciłem. Fajnie się tak ciągnie. Widzicie, jak to wygląda? Parking jest pełen. No i my na końcu ukryci, gdzieś tam w podwójnej obsadzie, ale słuchajcie, na to wszystko jest plan. Mamy nadzieję, że ci, co stoją tu na parkingu, chociaż w 50%, 50 lubią tak ten transport jak my, to jest jedna sprawa, ale druga, tak szczerze, ja nie chciałbym aż tyle siedzieć w tej kabinie, ale na to wszystko jest plan. Mamy na to plan. Śledźcie, obserwujcie, to zobaczycie spełnienie tego planu całości życia kabaretowego. Gdzie teraz idziemy, Piotrze?
Na lody. <laughs>
<laughs> Idziemy się przejść na razie.
O, tam na drugą stronę.
A <laughs> tylko? Nie, idziemy się przejść. Przejdźmy tam, ci pokażę centrum handlowe, gdzie jest stacja do tankowania.
Tam tankujemy chyba dalej, tak?
Tak, tankujemy tam nieraz. Także przejdźmy się chociaż trochę. Czy idziemy tu gdzieś? Są lody w tym, w Burger Kingu?
Nie, na drugą stronę.
Niedziela, pauza do 23. Akurat tak wypada i później ogień dalej do pracy.